Każde wydarzenie, wielkie wydarzenie, to owoc spotkań. To wielka nauka, że z każdego spotkania może płynąć dobro. Robię ten wstęp, bo tak to, że doszło do dzisiejszego tak wielkiego wydarzenia, to jest też owoc spotkania. Mojego spotkania z panem prezesem Stanisławem Pawliszewskim, prezesem Towarzystwa Polsko-Brazylijskiego, który odwiedził mnie może chyba 2 miesiące, 3 miesiące temu. Bardzo skromny człowiek, wielki, ale odwiedził mnie, przedstawiając takie oto wydarzenie, że w tym roku minie 90-lecie powstania tego towarzystwa. I z propozycją, czy mógłby zorganizować wystawę gdzieś. Ja powiedziałam od razu, w mojej głowie i sercu zakiełkowała myśl, że to spotkanie trzeba wykorzystać szerzej. I użyłam nawet takiego słowa, że to Pan zesłał, jest jak anioł do mnie, który przychodzi z taką propozycją dotyczącą wielkości naszego narodu z Brazylii, że zrobimy z czego to coś większego. Zrobimy konferencję, nie wystawę. Trzeba zaprosić przyjaciół z Brazylii, z innych państw Ameryki Południowej. Trzeba o tym mówić, tym bardziej, że jest właśnie 150-lecie osadnictwa polskiego w Brazylii. Będziemy dzisiaj podczas tej konferencji, mamy wspaniałych prelegentów, o tym mówić. Także to jest jeszcze coś pięknego, dlatego mówię o tym spotkaniu, bo na myśl mi też przyszły słowa naszego błogosławionego wielkiego księdza Jerzego Popiełuszko, który mówił jakby jako testament: spotykajcie się, spotykajcie, choćby pretekstem była tylko herbatka. Bo z każdego spotkania bliżej nam do siebie, bo taki jest współczesny świat, że chce tak uczynić, żeby nam było daleko do siebie.
Ale dzisiejsze spotkanie świadczy o tym, że nam jest bardzo blisko. Chociaż dzielą nas tysiące kilometrów, serca nasze biją tak samo jedną przyjaźnią do tych krajów. Tutaj są przedstawiciele, zaraz przywitam, mam ten honor. Takim sercem biją nasze polskie serca jak wasze, bo tam żyją i wasi obywatele, bo Polacy, ale pochodzenia polskiego i tworzymy jedną wspaniałą, przyjacielską rodzinę. Proszę Państwa, na wstępie pragnę przeprosić, że nie ma z nami w tej chwili pana marszałka Stanisława Karczewskiego. Sprawy wagi państwowej przeszkodziły mu, ale zapewniam, w drugiej części, po przerwie kawowej, pan marszałek tutaj nas zaszczyci swoją obecnością i skieruje do nas przesłanie. U nas wielki poeta, nasz wieszcz Kamil Norwid mówił, że aby drogę mierzyć przyszłą, należy pomnieć, skąd się wyszło. My często w Senacie właśnie mówimy o tym, dlatego że około 20 milionów Polaków żyje na różnych kontynentach świata, przynosząc chlubę naszemu narodowi, ale także wpisując się w sposób piękny w historię tych narodów, w którym przychodzi im żyć. I tak jak było w Brazylii przed 150 laty, tak się zaczęło. Tam otrzymywali wolność, tam otrzymywali ziemię, tam stwarzano dla nich szansę na pokazanie zdolności, pokazanie tego, co potrafi też naród polski. Bardzo nisko się kłaniam całemu narodowi brazylijskiemu poprzez osobę pana ambasadora. Tak było na świecie, a też dzisiaj z nami są, też chcę powiedzieć tutaj przedstawicielstwom i wszystkim zgromadzonym, jest z nami duże przedstawicielstwo Rady Konsultacyjnej przy Marszałku Senatu. Pozwolicie Państwo, bo chciałabym, żebyście też zobaczyli te postacie. Witam serdecznie pana Stanisława Aloszko, prezesa Federacji Polonii Francuskiej, panią Marię Schoner-Biniendę z Stanów Zjednoczonych, Polonia Amerykańska, Wielka Polonia, Emilia Chmielowa, prezes Federacji Organizacji Polskich na Ukrainie, Pani Halina Czusisz-Laszlone, Węgry. <laughs> Przepraszam. Witam serdecznie pana Jana Cytowskiego z Kanady. Jak widzicie Państwo, przekrój jest całego świata. Dziękujemy za to, że są z nami. Witam panią Barbarę Kukulską z Republiki Południowej Afryki, wielce zasłużona prezes Zjednoczenia Polskiego w Johannesburgu. Witam bardzo serdecznie pana Zdzisława Malczewskiego, rektora Polskiej Misji Katolickiej w Brazylii. Naszego też prelegenta. Czekamy z wielkim zainteresowaniem na piękne słowa. Witam panią serdecznie, panią Ewę Stasinowską, prezesa Klubu Gazety Polskiej w Amsterdamie. Panią Aleksandrę Ślusarek, przewodniczącą Związku Repatriantów Rzeczypospolitej Polskiej w Kazachstanie. Z przedstawicieli, nie widzę więcej przedstawicieli tej Rady Konsultacyjnej, ale dziękuję. Jak słyszycie Państwo, są przedstawiciele z całego świata, z różnych kontynentów i chcą usłyszeć, bo nie zawsze pamięć nasza ludzka jest ulotna. Zapominamy czasem o tym, że o nawet korzeniach, o śladach, ale nie możemy nigdy zapomnieć, dlatego że jesteśmy zobowiązani przekazywać to przyszłym pokoleniom, żeby na naszych wielkich doświadczeniach budowali przyszłość, na dobrych doświadczeniach. Dzisiaj właśnie o tych dobrych, wspaniałych postaciach. W trudzie i znoju oczywiście, w trudzie i znoju było budowanie ich miejsc, ich domostw. Nie chcę o tym mówić, dlatego nie chciałam wyręczać prelegentów, bo naprawdę mamy wspaniałych. Ale nie mogę także, dziękując za wszystkim, za wszystko, szczególnie właśnie tym rodzinom polskim rozsianym po świecie, a tu w Brazylii, muszę skierować słowa odrębnego podziękowania, bo to dotyczy całego świata, ale w sposób szczególny też Brazylii, polskim księżom. Księże profesorze, bez polskich księży nie byłoby takiej Polonii w Brazylii, jaka jest do dzisiaj, tak jak i na innych kontynentach. Tak było w historii, będziemy chyba o tym mówić, że nawet jeżeli państwo zapominało o swoich rodakach, był taki okres, jak emigrowali tam, ale księża stanęli na wysokości zadania. Masowo zajęli się, że się tak wyrażę, rodakami, budując szkoły, Inne instytucje, które scalały nas jako naród i nie pozwalały zapominać o tym, skąd jesteśmy i co możemy, jaki wkład możemy wnieść w rozwój Brazylii. Ksiądz pozwoli, że wspomnę tutaj postać księdza Rudolfa Komorka. Dlatego, że muszę powiedzieć, jakiś czuję taki wewnętrzny imperatyw, że muszę o tej osobie, o tej postaci powiedzieć, bo się nie mówi. A ja miałam ten przywilej, że kiedyś w jakimś programie, bo często śledzę polonijne, wiadomo, że żyję tą Polonią, zawsze śledzę wszystkie wydarzenia polonijne na świecie, usłyszałam taką audycję o tym księżu, który zmarł w opinii świętości. Przybył do Rio de Janeiro w 24 roku. Poświęcił się całkowicie wszystkim potrzebującym. Najbardziej służył tym najbiedniejszym. Nawet jak miał jeden koc, to jak się zdarzyła okazja, to ten podarował i przykrywał się tylko swoją sukmaną. Umarł w opinii świętości, jak powiedziałam, a nasz święty Jan Paweł II, święty papież, w 1995 roku wyniósł go do godności sługi Bożego i w tej chwili trwa proces beatyfikacyjny. Ja chciałabym, żeby właśnie zakończył się powodzeniem, bo wspominam o tej postaci po to, bo trzeba by wymienić cały szereg świętych kapłanów polskich, jak ksiądz Twardowski w wierszu pisał, że przed takim kapłaństwem klękam i przed takim kapłaństwem w proch padam, bo to chcę wyrazić, bo tyle znaczą polscy kapłani dla Polaków żyjących, mieszkających za granicą. Ale wspomniałam o tym jednym. To jest taki symbol i jednocześnie cześć i hołd dla wszystkich. I nisko się kłaniam dla właśnie wszystkich, którzy prowadzą nasz naród szlakiem wartości, szlakiem umiłowania wolności, umiłowania swojej ojczyzny, gdziekolwiek są, umiłowania wiary, Boga i temu są wierni. I przez tą wierność, pokazując bycie sobą, tylko pracą i pokazywaniem tych wartości, umiłowaniem szczególnie wolności, my, tak jak i w Brazylii, zdobyliśmy takie uznanie, bo jak śledzimy Brazylia i dzisiaj, i na każdym kroku rząd brazylijski, jeszcze raz to podkreśli, wszyscy Tak odczuwamy, jak jesteście wdzięczni, tak jak Polacy są wdzięczni za to, że daliście im wolność i szansę na rozwój. Jeszcze raz to podkreślam. Nie przedłużając, jeżeli kogoś pominęłam, to wszystkich innych, bo tu są takie wielkie postaci, tacy przecież, że trzeba by było... A, muszę, zapomniałam jeszcze obecność pana Bonisławskiego przywitać, prezesa Wspólnoty Polskiej, który jest pracownikami senatorów naszej komisji. Muszę powiedzieć, że Komisja Spraw Emigracji i Polaków za Granicą, której mam zaszczyt przewodniczyć, już tak Bóg dał, że 16 lat w Senacie zajmuje się sprawami Polonii. Kocham to zadanie, tą misję wręcz uważam to za misję, bo zajmowanie się Polakami to jest misja, naprawdę. To jest wielka misja i przyjemność i ja stale, ktoś pyta, że stale jakoś wchodzę w zachwycie. Ja mówię tak, ja stale wchodzę w zachwycie, dlaczego? Że stale spotykam się z tyloma wybitnymi postaciami, z tyloma inicjatywami, które służą utrzymywaniem tożsamości, kultury, wiary na świecie, że tylko mi nic nie pozostaje, jak się zachwycać i dziękować wam. A Senat będzie starał się, jak to robi i stara się, wywiązywać z tego zadania jak najlepiej, bo to polski podatnik właśnie zdeponował niejako w Senacie środki na opiekę nad Polonią i Polakami na świecie. Staramy się robić to dobrze, a co jeszcze trzeba poprawić, to poprawiamy między innymi poprzez takie spotkania jak dzisiaj, bo każde spotkanie, tu są senatorowie, to jest ubogacanie nas senatorów, co jeszcze ewentualnie trzeba zrobić, żeby podtrzymywać właśnie nie tylko nas jako naród w tym, co jest piękne, szlachetne i dobre, ale także jak to łączyć z innymi narodami, żeby nam wszystkim, jako ta wielka rodzina ludzka, jako wielka rodzina ludzka żyło się lepiej wszędzie tam, gdzie jesteśmy. Może dlatego, że tak czerpiemy dużo z wiary, to Polacy, tak jak i w Brazylii, chyba za słowami świętego Franciszka Salezego, kwitną. Święty Franciszek Salezy, na koniec to powiem, powiedział, że umiejcie zakwitnąć jak kwiaty tam, gdzie was postawią.
I ja w tym miejscu dziękuję Polakom, że tak kwitną wszędzie, na wszystkich kontynentach, a w tym i w Brazylii. Życzę wspaniałych obrad, ubogacenia się wzajemnego i później wykorzystywania w naszej dalszej pracy, żeby tu każde słowo zostało, jakby to powiedzieć, nie padło na ziemię, ale w nasze serca, żeby weszło, bo to jest najważniejsze. Jeżeli coś czynimy z serca, to czynimy po prostu dobrze i szlachetnie. Witam jeszcze raz wszystkim i dziękuję za to, że jesteście, że jesteśmy razem. Dziękuję bardzo.